Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek i witam was w Just Cause 3. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy udawać się do misji Zdrajca. Także tutaj, jak widzicie, ośmielony sukcesami rebeliantów naukowiec imieniem Zeno, biorąc udział w badaniach nad militarnymi zastosowaniem Bawaru, chce zdezerterować, jednak do tego potrzebuje eskorty rebeliantów. Mario i Rico spotykają się w mieście Lantuina, gdzie Mario przyrzeka, że nie będzie się wychylał. Co biorąc pod uwagę moją grę i moje poczynania jest awykonalne, <laughs> ale to już wiecie oczywiście o tym. Dobra, słuchajcie, szybka podróż do tej prowincji jest darmowa. Dobra, to wiecie co, to w takim razie się tepniemy. Pod warunkiem, że uda mi się ogarnąć. Czemu nie mogę szybkiej podróży ogarnąć? Tu. Co jest? Słuchajcie, czemu szybka podróż nie działa? The fuck? Ej. Skoro jest darmowa... A, jest szybka podróż, dobra. Nie, punkt docelowy. Szybka podróż, dobra. <clears throat> Słuchajcie, swoją drogą będziemy ruszać już z tym Just Cause'em tak troszeczkę na poważniej, bo ostatnio wiem, że go strasznie zaniedbałem, ale to strasznie, strasznie, strasznie. Zdaję sobie z tego oczywiście sprawę. Natomiast no nie miałem jakoś tak ochoty też tego wszystkiego nagrywać, natomiast teraz już jest ok. W ogóle jesteśmy lawanda. Dziwnie to brzmi tak trochę lawendowo. Mam nadzieję, że to o to chodzi też głównie tutaj. Wiecie co, odpalmy sobie może wingsuita, chociaż nie, to nie będzie dobry pomysł. Dobra, także rozpoczynamy misję Zdrajca.
Oh, good man. Thank you. I didn't even go to school for this, believe it or not. Huh? Look at the hips. Look at the hips.
What are you doing?
I'm hiding in plain sight. You like?
Try popping more and locking less. A lot of military vehicles around. I'll borrow one. You ready?
You want me to come?
It wouldn't be Frigo and etc. without Mario Frigo.
Yeah. Still a military vehicle. Something armored, maybe. But not a plane or helicopter. I'm still woozy from all the hip shaking. Eh? Hey, and no tanks. I'm somewhat claustrophobic.
Boże, gorzej niż baba. <laughs> Dobra, słuchajcie, pewnie będziemy musieli ukraść faktycznie jakiś pojazd. Zobaczymy tylko, czy będę... Dostarcz Mario wojskowy pojazd. Dobra, poczekajcie. Pierw machnijmy się tutaj na górę, zobaczmy, czy jakikolwiek wojskowy pojazd tutaj gdzieś będzie dostępny. Aczkolwiek niestety chyba nie widzę jako tako. Dobra, skąd my mamy wziąć ten wojskowy pojazd? Bo tutaj nie za bardzo widzę, chociaż w filmiku mi tam mówili, że gdzieś są. Ha, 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 wojskowy pojazd. I teraz pytanie, moi drodzy, za 100 punktów, skąd ten pojazd wojskowy machnąć? Ewentualnie możemy w sumie, wiecie co, spróbować, zobaczymy, czy będziemy mieli zrzut. Bo jeżeli będziemy mieli jakiś zrzut, coś możliwości, to będzie całkiem spoko. Chyba że wystarczy nam ta fura. Chociaż nie wydaje... Ups! Chociaż nie wydaje mi się, żebym mógł to nazwać wojskowym pojazdem. O, fuck! Coś, czego w tej grze najbardziej nie cierpię, oczywiście pojazdy. O, ej, dobra, nie chcecie mi tego dać, to nie. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, czy w ogóle będzie Mario zaakceptuje ten pojazd. A gdzie jest Mario? Naprawdę? Uj, biedactwo. Sorry. Ej, no gdzie on polas? Tu jest? Co on kombinuje, niech mi ktoś z was teraz powie, bo on jakoś tak się bardzo, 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 bardzo dziwnie zachowuje. Wpuść Mario, dobra. No, rozumiem, że on za nami poszedł po prostu. Dobra, panowie, ale wiecie co? Ja przejmuję wasz pojazd, bo wasz pojazd jest całkiem spoko. Dajesz, Mario, chodź. No, <laughs> ja pierdzielę, przecież to jest po prostu masakra jakaś. Rozumiem, że to zategowało nam pierwszy lepszy pojazd, tak?
Oh, I like this ride.
No cóż.
I come for the armor plating, but I stay for the comfort of the faux leather seating.
Szkoda tylko, że nie możemy zmienić, bo tutaj są, kurcze, znacząco lepsze.
My intention to defect has been discovered. I require a security detail. Transmitting location now.
Dima said this guy is valuable. Let's not let him die.
You know why he's defecting?
No one likes working for Di Ravello. Plus, Dima says she promised him $5 American dollars.
Widzę helikopter. Wow! Sorry.
Dobra, myślę, że Mario przeżyje bez większych problemów. Dobra, zajebiście.
I am Dr. Zeno Antikythera of Di Ravello's Bavarium Corps. I must reach the armed resistance. It is my intention to defect. Are you my security detail?
<laughs> Security detail. I am Rico Rodriguez. This is Mario Frigo on the... Mario, take the car. Zeno, can you fly a helicopter?
If I must.
Good. That'll give them two targets to shoot.
Targets?
<laughs> Biedaczek. Ale dobra, rozumiem, że skoro on teoretycznie będzie pilotować... Aha, ja mam ich z dwóch stron, widzę, ogarniać, tak?
My associate Dima promised you would facilitate my escape to the United States.
Czy ja mogę wsiąść i użyć tego działka?
I require a standalone home in an affluent...
I've got a counteroffer. You don't die.
Dobra, zobaczymy, czy mi się uda. Ktoś już strzela. O! <laughs> Tam jadą oni? Tak, ewidentnie. Stop!
So, Doc, you're a scientist, huh?
<laughs> Czy to jest po prostu...
What do you study?
<laughs>
I study Bavarium, but the general wants his scientists to create nothing but weapons.
Nie, słuchajcie, co jak co, ale korzystanie z tego haka jest po prostu genialne.
He tortured me, and he's killed some of my colleagues.
Zobaczcie.
So, I must defect.
<laughs>
Cool, Doc. Follow us.
O, masakra po prostu.
We'll get you out of here in no time.
Czy tu jakiś śmigłowiec nas nie ten? Nie, na szczęście nie. O, i w niego tam widzę cisną ostro.
It's a SAM. Zeno, don't fly too close until I take care of it.
Dobra, chyba wszystkich zabiliśmy. Aha, mamy coś zdezaktywować, dobra, spoko.
Hola, Rico! Reinforcements aren't far behind!
O fuck, skasowałem się ustawienia myszki. To było pod którym były granaty? Come on! Granaty! Pod którym cholera były granaty? Co jest? No tu były granaty. Dobra, na razie nikt z nich nie obrywa. Dobra, zdezaktywujmy to. O, chociaż nie, Zeno obrywa. No ale to ja mu nic nie pomogę. Czekajcie, musimy to zdezaktywować szybko. Dobra, zdezaktywowane.
Clear, but watch out for more SAM sites.
Przypnijmy się może w ogóle do niego. Będzie nam łatwiej.
What are you doing? You're a madman!
A przynajmniej powinno być łatwiej. No nie, musimy wrócić do Mario.
We're not going to make it!
Don't worry, Doc. I'm on the job. And Rico's here too.
They'll kill me!
Hey, we've been through a lot worse.
O, what the fuck?
Oh, that's very comforting.
Pięknie. Wiecie, ja też nie chcę doprowadzić do sytuacji, w której przez omyłkę złapię nasz helikopter, nie? Bo wtedy to już będzie w ogóle katastrofa.
Heads up! There's another SAM.
Te beczki wybuchają? Nie. Dobra, rzućmy im tam granata. Dobra, na razie jest czysto, jeszcze doprowadźmy do destrukcji. Pięknie. Dobra, zhakowane, więc jedziemy dalej.
Can you really help from there?
No, czemu miałoby nam nie pomóc? Fuck, nie to, Wojciech, od... Come on, piece of shit.
How you doing, Rico? Having fun?
Stop. Dobra, Zeno widzę porządnie cierpi. Przed nami nikogo nie ma, nie ma na szczęście. Aha, jest drugi śmigłowiec. Kurde, Zeno, bo mi wchodzisz w ten! Ja pierdzielę, jak ja mam go złapać? Jest, dobra.
5 million.
Rico, keep them off me! This thing ain't doing so good.
Pięknie. Co prawda moi trochę oberwali, ale...
We're here, Rico. Help us clear out the rest of Di Ravello's troops.
Dobra, to są na szczęście nasi. To już nie są nasi. Dobra. Myślę, że zaraz nam się i tak obława skończy, także całkiem spoko. I umknięto, super.
I was made very specific promises. Assurances of wealth and land.
We can take you back to General Di Ravello if you want.
Jima, you detestable harpy. You tricked me again.
No i super, dobra, czyli kolejną misję fabularną mamy ukończoną. Nice.
Rico, I am poring over the scanner data and information from Zeno. Bavarium could be devastating for more than Medici. We need to meet. Now!
Dobra, czyli musimy spotkać się z Dimą, tak?
Appears Di Ravello has working Bavarium missile. I hope the missile code Zeno provided still work.
Dobra, Dima, powiedz mi, gdzie ty jesteś, moja droga? Aha, czyli musimy się spotkać tutaj. Dobra, jeszcze zerknę, czy tutaj nam się nic nowego nie pojawiło. Na szczęście na razie nie. Więc nie będziemy za bardzo zmuszeni tutaj gdzieś latać po, wiecie, terytoriach. Dobra, a tu nie ustawię szybkiej podróży. A do tego szybka podróż. Dobra, to najwyżej sobie, słuchajcie, przelecimy na spadochronie, bo nie za bardzo tutaj tak mamy możliwość teraz. I musimy się kierować bardziej w tamtą stronę. Chociaż ja nie wiem czasem, czy to nie... A, bo to jest tutaj na górze. O, teraz zobaczcie, mi się odpaliła szybka podróż. Nie mam pytań nawet. <clears throat> Ale pięknie ta mapa wygląda, powiem wam szczerze. Naprawdę tutaj Square Enix się bardzo postarał. Naprawdę ślicznie to wszystko się prezentuje. Wow, wow, wow! Proszę, proszę, nawet nie wiedziałem, że coś takiego można zrobić. Mistrz... Najdłuższy czas spędzony na szybowaniu. Tutaj typek, widzę, ma minutę coś ponad. No ale to myślę, że nie będzie problem, jak się będzie miało, wiecie, dostęp do tej ostatniej góry. To myślę, że tam na szybowaniu to, wiecie, można polecieć dosyć mocno. No, łapiemy się. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, to tutaj ogólnie te wszystkie tereny to robiliśmy sobie na live'ie, więc to tak na marginesie. Gdybyście nie zastanawiali się, dlaczego mam to wszystko poodkrywane. <clears throat> Natomiast dobra, rozpoczynamy misję rakietowy konwój. Jeszcze zobaczymy, co jest tutaj odnośnie misji napisane. Podczas gdy Di Ravello przeprowadza zmasowany atak na Insula Fonte, Rico dołącza do Dimy w ruinach głównej wieży kontrolnej generała. Dima uważa, że zhakowanie lokalnych systemów może raz na zawsze pociski bawarowe składowane w Sima Leon. No i dobra. <clears throat>
Okay, bring it in. Right here. Nice and easy. That's it. Come on, let's go.
Watch your head. Come on, come on, come on, come on.
Intend to raid transmitter! Destroy it! I am almost done with this investigation, yes?
What?
Bavarian bands and service of a madman.
Hey, you may have to make a hasty retreat. Stay here. Guard the chopper.
Ah, wise. Very wise. You might be Egyptian. Rodriguez? Ah, maybe not.
Come on.
I did work for Di Ravello. I know I told you this before. It's very troubling. He promised me everything. Unlimited funding, potential for groundbreaking discoveries. It impaired my judgment. I know I could. I did not stop to ask if I should. I gave him everything, Rico. Everything. The keys to the kingdom. Bavarian could kill billions. Billions! And I would be responsible for each and every death.
Not now.
Fine. Go.
Mario, are you seeing this?
General Di Ravello is pissed. Is this because of Zeno?
Doesn't matter. We're ready for this. Start preparations for the counterattack.
Ja pierdzielę.
I'll be back, Dima. You stay here.
Mam tylko nadzieję, że to są moje, to jest moja flota, a nie Di Ravello. Dobra, no zobaczymy, co będziemy musieli zrobić. Dobra, tutaj na pewno sobie odpalimy wingsuit. Myślę, że bez problemu sobie tam dolecimy. Chociaż tak jak wam mówię, zobaczcie, z tamtej góry myślę, że na wingsuicie można naprawdę, naprawdę daleko dolecieć i myślę, że można naprawdę bardzo, bardzo długo szybować. Także myślę, że w razie czego to tam można pobić sobie rekord osobisty. A przynajmniej tak mi się wydaje. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy do roboty. Aha, zhakuj przekaźnik, spoko. Dziwne wrażenie, że tu się zaraz coś wydarzy i będzie klops.
Okay, the transmitter's coming up.
Zniszcz przekaźnik. No dobra, to myślę, że to nie będzie problemem.
Destroy it, and I can disable Di Ravello's missile system.
Weźmiemy sobie naszą bazuczkę.
The transmitter's gone. Deactivate the missile, Dima.
Working. I need time.
Rico, the rebels are having trouble. Alessia, she will direct you to the worst fighting.
To this waypoint, Rico, the entire region is at war.
Don't sound so excited.
I'm not excited, just concerned. If we lose too many rebels, we'll lose the war. Just join in any fighting you see, Rico.
Lose the rebels, lose the war. Got it.
Widzę, słuchajcie, że wojna tutaj pełną parą leci. Dobra, wygrywaj po... O, wow, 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 wow.
We can't hold much longer!
Spoko.
Send me the coordinates for the heaviest fighting.
Ciekawe rozwiązanie.
I'll see what I can do.
Rico, we need help in Babica.
Easy peasy, damy radę, tylko musimy tam na wingsuicie dolecieć ewidentnie. Będzie troszkę szybciej.
There are boats bringing a ton of military vehicles into Babica. Take them all out.
No nie wierzę, że w niego nie trafiło. Przecież ja nie będę mieć tyle bazuk. Wiem, co zrobię, słuchajcie. Wiem. Teraz sobie ogarniemy. Dobra, pierw ich sobie tutaj ładnie pociśnijmy. Teraz kapsloczek. Pierwsza bomba, druga bomba. Dobra, mam nadzieję, że to ładnie je wysadzi. Oby. I zajebiście.
Way to go, Rico.
Bitwa wygrana. Mamy kolejną bitwę w okolicy.
Rico, there are some enemy tanks giving us trouble near Alberto Pero. Can you help?
Hey, amigo, I'm hearing rumors about a Bavarium missile. <laughs> That would be quite a prize for the agency.
I'm a little busy, Sheldon.
Well, excuse me for pointing out the obvious there, amigo, but acquiring a Bavarium superweapon seems a little more important than whatever the hell else you're dealing with.
Kurno, daleko to cholerstwo.
Not now, Sheldon.
Czekajcie, tu w ogóle widzę jakiś śmigłowiec, weźmy go. Aha, był śmigłowiec. Co prawda na szczęście to nasi wzięli, ale myślałem, że mi się uda go ogarnąć. Tu chyba kolejny słyszałem gdzieś, jest. Oj, to jest ten fajniusieńki, dobra. Proszę. Dziękuję. O, wow, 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 dobra, to już wiem, o co chodzi.
Rico, these tanks are overrunning the rebels.
O, już czaję, już czaję, już czaję.
Bring them down.
Zczaiłem. To już wiem, po co to jest wszystko jest tutaj tak poustawiane. Żeby nie dało się, wiecie, zbyt łatwo do tej gry podejść. Wiecie co, czekajcie, tu powinna być dobra. Pieprzyć tą broń. Wow! Dobra, ciutkę mnie tak masakrycznie wyrzuciło. Poproszę ten czołg, mogę wsiąść do niego? Byłoby miło. Dobra, dupa, nie wsiądziemy. Mam bazukę. Wow! Nie, wiecie co, ja tutaj ewidentnie muszę używać naszych bombek. What the fuck? Easy, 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 nie, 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 nie. Dobra, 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 wycofuję się, wycofuję się. Aha, umarłem chyba. Fuck! Kurczę, powiem wam szczerze, że ten Just Cause to jest masakra jednym słowem, jeżeli chodzi o zabijanie i tutaj wszystko inne. Kurczę, ja się nie mogę połapać. Naprawdę się nie mogę połapać. Dawno czasu nie minęło, jak grałem. Oprócz tego wiecie dobrze, że w takich strzelankach i tak dalej, no nie za bardzo też jestem, ale no cholera, ten Just Cause nie jest jakiś mega trudny, no.
Rico, these tanks are overrunning the rebels here. Bring them down.
Jeszcze gdybyśmy tutaj ogarnęli może jakąś amunicję. Jest broń, super. Jest bazuka i oczywiście, że jest bazuka, jakże by nie było. I oczywiście ten sam problem. Dobra, widzę, że jedna nie wystarcza niestety. Co to takie wytrzymałe pieruństwo? No i już właśnie nam się skończyła amunicja. Spróbuję zrobić to, co... Ej, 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 nie, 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 nie. Caps lock. O, wsiądź, możemy wsiąść. Super, tylko że... No właśnie, tak myślałem.
We're winning!
Kuźwa, te pieruńskie helikoptery, no masakra.
We're actually winning! Thanks for the help, Rico.
Dawać mi. What the fuck?
Rico, Shelton's pilot just picked me up in a helicopter. There is a problem. We are coming to get you.
Żaden tu get you, kurde. Aha, tym się nie da strzelać. Dobra.
No, wiem, że zhakowanie wyrzutni rakiet może przesądzić o zwycięstwie albo porażce, tylko że tutaj raczej hakowanie jest troszeczkę problematyczne, więc wiecie, różnie to bywa oczywiście. Ach, masakra, strasznie mi nie idzie w tym Just Cause'ie. Strasznie mi nie idzie. Strasznie, strasznie, strasznie.
There must be failsafes in the missile. Trying to bypass.
Dima, I'm sorry about earlier.
But bypassing security protocols. Oh, Zeno's codes locked out? Di Ravello must have known he could not be trusted. Not good. Launch. Launch? Really? No. No, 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 this is not happening. This is impossible.
Dima?
Launch? Very likely. Now inevitable. Time for heroic gesture?
Okej, brzmi to dziwnie.
Ah, but heroic gestures are my specialty.
Przepraszam, czego ja mam się zaczepić? Chyba sobie ktoś żartuje. To są kurde żarty. Ja pierdzielę. Nie mam pytań nawet.
Rico, missile is aimed at Bahia province. If it hits, it will kill thousands.
She is correct.
Fuck you, missile!
Know my voice, Rico Rodriguez.
Know me?
I knew you once. Now you are merely a sacrifice to the cleansing flame. Goodbye, Rodriguez.
Dima! Sheldon! Any ideas?
No.
Not a one. But Rico, we gotta save that missile. Drop it in the ocean, maybe.
There's no we are the missile ship.
Yeah, this should be interesting. Yeah.
<laughs> Ja pierdzielę, kierować pociskiem, nie mam pytań.
Missile trajectory altered. Fascinating.
It's all in a day's work.
Rico, you're amazing! We're going to need to celebrate!
No.
Ładnie padło, ale myślałem, że ten Bawar jest bardziej niebezpieczny.
This is only the beginning, Mario.
No cóż. Pieprz się rakietą, osiągnięcie odblokowane, no okej. Teraz figuruje na twoje... Uuu, ładna broń. Świetnie, podoba mi się to bardzo. Ale dobra, moi drodzy, słuchajcie, ja myślę, że w dniu dzisiejszym sobie skończymy, jeżeli chodzi o Just Cause'a trójeczkę. Ja ewidentnie...
This is really important.
Meet me right away.
Oczywiście, że się spotkamy, ale to już w następnym odcinku. Swoją drogą sprawdźmy w ogóle, gdzie my jesteśmy. Aha, czyli jesteśmy nadal tutaj i mamy dostępną misję w tym otóż to miejscu. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda postęp. Słuchajcie, to jest ogólnie 20% z tego, co widzę. Natomiast większość widzę tutaj mi chyba wyzwolenia po prostu zaliczają. Zobaczmy misję i wyzwania. Ukończ misję w akcie pierwszym. Aha, czyli tu są po prostu 3 akty, dobra. Słuchajcie, jest 25 misji ogólnych, więc wydaje mi się, że jeżeli dobrze bym się tutaj zgrał, poogarniał, to myślę, że nawet nie w 20 odcinkach byśmy grę skończyli, tak mi się przynajmniej wydaje. Także ja tutaj postaram się do tego przysiąść i oczywiście ładnie, ładnie poogarniać. Dlatego też na dzisiaj wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. A jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Wpadnijcie oczywiście też na wszystkie social media. Także co, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć, pa pa.